Witam kochani serdecznie. Tak w taki gorący, upalny, u nas strasznie uparowany dzień, ale witam serdecznie. Chciałam zaprosić na warsztaty, które odbędą się szóstego i siódmego lipca w Rzgowie koło Łodzi. Tam takie fajne miejsce, fajna gospodyni, fajne tutaj fajny człowiek, pani Małgorzata. Zapraszam serdecznie, kochani, na pierwszą część, na naukę tarota, tarot intuicyjny. Tutaj książki niepotrzebne, tutaj jest potrzebne, tylko jesteście potrzebni wy i karty, tak, jakie sobie wybierzecie. Najlepsze są karty koło roku dla tych, którzy będą się uczyć. Dobrze by było, ponieważ one mają bardzo ładnie, są spersonalizowane, pokazują wiele, tak, pokazują wiele możliwości, na nich się bardzo dobrze uczy. To jest oczywiście moje zdanie, tak, ale jednocześnie są bardzo tak jakby emocjonalne i naprawdę dużo pokazują. Pokazują ładnie czas, pokazują choroby, pokazują zawody, jak to się mówi, ale pokazują też jednocześnie bardzo dobrze czas. Dzień dobry, dzień dobry Mario, więc zapraszam serdecznie. Będą to dwudniowe warsztaty, sobota. Dlaczego tylko pierwsza część, czyli Arkana Duże? Ano dlatego, że nie damy rady. Ktoś, kto poprowadzi to tak jakby dwa dni. No nie sądzę, żeby dał radę, dał radę, żeby ogarnąć wszystko, bo macie zawsze Państwo, to już tak mówię dosłownie, dosłownie <laughs> mówię z praktyki, że jest tyle pytań, jest tak jakby dużo opracowań, trzeba dużo opracować, dużo jest według jednej karty, tak żeby jedną kartę opracować, żeby, a tym bardziej że chciałabym, żebyście, jeżeli jak Państwo już będziecie, żebyście tak jakby też zadawali, żebyście nadawali znaczenie tej karcie. Każda karta ma znaczenie takie, jakie jej, nam da, jej nadacie. To nie jest książka. Pamiętajcie, to nie książka nadaje. Książkę warto przeczytać, ale nie utożsamiać się, jak to się mówi, z autorem i powielać autora. Wy macie czytać sercem, wy macie nadawać temu kształt, tak macie nadawać karcie życie. To z wami będzie tak, jak później będziecie pracować, to z wami będzie karta tak rezonowała. Więc serdecznie zapraszam. Dlaczego tak szybko? Szybko, bo to jest dobry czas. Czuję, że to jest dobry czas dla mnie, czyli szósty, siódmy, tu zapraszam, tak, szósty, siódmy bodajże. Ja jeszcze sprawdzę, bo mogę, może się mylę, ale tak, bo nie wiem jak napisałam, ale szósty, siódmy dokładnie lipca, to jest sobota, niedziela. Zaczniemy, jeszcze nie powiedziałam od której godzinki, nie dopisałam, ale prawdopodobnie będzie to od godziny dziesiątej, zaczniemy do godziny osiemnastej i później damy spokój, bo głowa musi odpocząć z przerwą na obiad, czy ewentualnie do dziewiętnastej, później zobaczymy, tak żeby zobaczymy, jak nam będzie pasowało. I w niedzielę również od godziny dziesiątej do godziny szesnastej, tak o godzinie szesnastej zakończymy warsztaty, więc tak, moi drodzy, to powiem tak.
Fajnie, nie, fajnie dziewczyny bardzo fajnie czytają, mają więcej subskrybentów, co niektóre <laughs> niż ja, ale ja się z tego bardzo cieszę. Powiem tak, moi drodzy, warto czytać sercem, warto go poznać inaczej, od innej strony, nie od strony książki. Można, powiem tak, spróbujcie nie zaglądać w książkę, jak się uczycie, jak wchodzicie w energię tarota, to jest dokładnie dla osób, które się chcą dopiero uczyć, albo szlifować, no bo też może być, można to podszlifować, tak, jednocześnie, albo zobaczyć, zapraszam tych, którzy, tych, którzy już czytają tarota, tak, którzy podchodzą do tarota, już tak, jak to się mówi, niemalże profesjonalnie, ale chcą zobaczyć inny punkt widzenia, inne, inne, inne znaczenie, tak? Ja też na przykład łapię, wyłapuję, jak, jak ktoś czyta i na przykład nie znam takiego znaczenia i jeżeli ono ze mną koreluje, to ja bardzo chętnie to przyjmuję do, do siebie. Więc tak, moi drodzy, zapraszam serdecznie tutaj do siebie na warsztaty. Oczywiście zanim, zanim tutaj Państwo, tylko dobrze by było, żebym ja tydzień wcześniej, najpóźniej tydzień przed warsztatami, muszę przedstawić, ile będzie osób mniej więcej. Możecie Państwo sobie, myślę, że ja jeszcze tutaj do Pani Małgosi zadzwonię, ale już możecie sobie, miejsce jest przecudne, mimo że słuchajcie, Rzgów, blisko Łodzi, to jest obok Ptaka, dosłownie niedaleko, ale miejsce jest przecudne, klimat, klimat miejsca, gospodyni, naprawdę coś pięknego, moi drodzy, więc uważam, że warto, warto przyjechać, warto, nie jest tam, naprawdę nie jest drogo, jeżeli chodzi o noc, bo to chyba by były dwie, byłaby tylko jedna doba u Państwa, ale można już sobie rezerwować pokoiki dla tych chętnych. Ja podam wszystko, podam numer telefonu do gospodyni, jeszcze sama muszę do niej zadzwonić, bo tak wyskoczyłam jak Filip z Konopi, ale i to są jedne, nie? <clears throat> No może przerywać, bo u nas niestety jest, no właśnie, u nas jest tak z tym internetem, że tragedia po prostu ostatnio, ale mam nadzieję, że mam nadzieję, że usłyszałyście to, co chciałam przekazać, że zostało przekazane i zapraszam, kochani, serdecznie. Coś tam jeszcze w tym tygodniu Państwu nagram, nagram jakieś, tylko powiem tak, nie pod film, znaczy pod filmikiem możecie mi tutaj puścić, jakie byście chcieli tematy, bo ja bym chciała, mam ostatnio osoby, które są bardzo mocno niezdecydowane, bardzo mocno boją się o swój byt i tutaj bym chciała nagrać ze dwa filmiki takie, jak to się potoczy, dlaczego tak się dzieje, dlaczego jest ten zastój, dlaczego nie możecie Państwo ruszyć, to tutaj nagram jeszcze takie dwa filmiki, żebyście mieli, bo powiem tak, zaczynam się martwić, bo patrzę, że kiedyś jeszcze do niedawna, jak klienci przychodzili, to było czy kocha, czy nie kocha, czy wróci, czy nie wróci, ale na przykład czy przyjdzie do mnie miłość i to było osiemdziesiąt procent, tak, pytań, a w tej chwili jest, czy ja przetrwam, czy ja sobie dam radę, czy ja znajdę pracę i czy, jak to się mówi, pójdę do przodu, czy nic mi się takie naprawdę bardzo mocne, zmienia się troszeczkę klimat, zmienia się tak jakby coraz, powiem tak, dużo bardziej poważne są pytania, dużo bardziej są poważne sytuacje, ale kochani, powiem tak, zmienia się cały świat, pamiętajcie, zmienia się i to się zmienia błyskawicznie, a tylko my nie potrafimy się do końca do tego przystosować. Ciężko jest nam pozmieniać tak jakby siebie, swoje priorytety, niejednokrotnie zmienić zawód, tak więc powiem tak, warto po prostu pomyśleć, w czym bym się nowym odnalazł, odnalazła, tak, bo to też ma, ma swoje, jak to się mówi, znaczenie. No ale dobrze, to ja postaram się nagrać taki filmik, tylko muszę go ubrać, może nie w słowa, tylko u mnie jest najgorzej z tytułami, słuchajcie, bo one mogą być nie, nie, niekoniecznie trafione, natomiast powiem tak serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o warsztatach. Zapraszam do Rzgowa dla tych, którzy chcą wziąć udział w pierwszej części czytania nauki Tarota Arkana Duże, bo to jest pierwsza część, a drugą część zrobię albo w sierpniu lub we wrześniu, bo we wrześniu jeszcze będą dodatkowe warsztaty, ale to będą takie bardzo mocno, bardzo mocno emocjonalne warsztaty, czyli przegadamy, nie znamy się, przyjeżdżamy, jak to się mówi, z całego świata, przyjeżdżamy z całego świata i później i, i mówimy tak, co nas boli, jaki jest ból, jaki po, to będzie poparte kartą, ja sobie zobaczę, u kogo, czy ktoś powiedział wszystko, czy nie powiedział, czy co powinien powiedzieć. Później zobaczymy, jaka będzie na to rada, popalimy nasze problemy i spotykamy się, będziemy się spotykać też w sobotę i w niedzielę wyjeżdżamy, bo to takie dwudniowe, ale w niedzielę sobie zrobimy w takim miejscu, zrobimy te warsztaty, żeby była jakaś wycieczka jeszcze, tak żebyśmy mogli sobie pobyć razem jako już zupełnie inne osoby, tak? Tarot też potrafi wyciągnąć rytuałów tutaj porobimy koło Łodzi, nauka tarota, kochani, więc zapraszam serdecznie. Pierwsza część, dlatego że nie damy rady, trzeba poznać kartę. Tutaj w opisie filmiku macie Państwo wszystkie informacje odnośnie tych warsztatów. Nie damy rady po prostu przelecieć siedemdziesięciu ośmiu kart. dwadzieścia dwie karty, jeszcze arkana duże, to są karty, które zawsze się spełniają. Jak, jak przychodzą, wchodzą w rozkład, w jakikolwiek rozkład, to muszą się niestety, niestety spełnić, tak, przeważnie się spełniają, a zazwyczaj jest tak, że ludzie właśnie najbardziej, klienci najbardziej je negują, że to jest niemożliwe, to się nie spełni, to się nie zadzieje, dlatego one są bardzo ważne, żeby w pierwszej kolejności je przerobić, więc zapraszam serdecznie. Ja bym chciała wziąć udział w warsztatach. Pochodzę z Łodzi, kot z miasta Łodzi pochodzi, <laughs> ale już niestety parę lat za granicą. Pozdrawiam serdecznie. Ja również pozdrawiam serdecznie. No cóż, sto lat nie małe, mam nadzieję, że jeszcze nie umieram, że jeszcze sobie pożyję, <laughs> więc zapraszam serdecznie.
Także, no ale to nic nie poradzę, że mocno rwie. Mam nadzieję, że się uda, że chociaż mnie usłyszycie, że to, co miałam przekazać, to, to dało się to po prostu prze, jakoś, jakoś, że jak w jakiś sposób to przejdzie. Ale patrzę, że mam tutaj, ja mam zasięg pełen, tylko może, ach, nie wiem, no dwudziesty pierwszy wiek, wieś na Mazowszu, która nie ma w ogóle praktycznie internetu. Tak to jest. Dobrze, buziaki. Dziękuję, że weszliście, było mi miło, bo tak zawsze inaczej, zawsze lepiej, jak to się mówi. Pozdrawiam, buziaczki i do kolejnego czytania. Buziaki, hej, pa.